O, jest chłop jeden za mną, ty. Jadę po niego.
No dobra, to jest wymaksowany na topa. Okej.
Mhm. Gdzie on jest? O kurwa, dwa. Nie, on był po prostu rozdzielony od swojego towarzysza.
Ty, ale on w ogóle nie ulepszony jest, jak jakiś tacy kurwa.
Jest, ma 1400.
No ale w sensie i tak słabo dalej, nie? Pojazd za tobą.
O!
What the fuck?
Wypierdalaj, kurwa! Wypierdalaj!
Wywóz śmieci.
Wypierdalaj! Wypierdalaj, kurwa! Moje!
To już masz na YouTube'a.
Mam.
Już masz na...
Tfu.
Wywóz śmieci.
2 na 1, kurwa.
O.